I wam to pokażę. No pani dupa się pokazała, no co ja mogę powiedzieć, no tego nie miało być, to się pokazało tak, wiecie, randomowo, bo piosenka leciała. Mamy tak, ja wam zaprezentuję. Tutaj mamy nową zdobycz, czyli lampę pierścieniową, która mnie oświetla i kamerka zazwyczaj była na tym monitorze tutaj, na tym monitorze, gdzie te panie są, a w tym momencie kamerkę przeniosłem tutaj wyżej. Tu jest jakiś aparat, tu jest w ogóle modem podpięty do komputera, bo jeszcze kiedyś Wi-Fi miałem, a teraz mam światłowód. Tu jest komputer, tu jest drugi monitor, który jest na takim pudełeczku, z tego względu, żeby one mniej więcej porównywalnie wysokościowo były. Tu jakaś chusteczka do smarkania, jakieś okulary rozjebane, tam jakaś myszka, klawiatura, podkładka, fotel, no i tutaj mikrofon z prawej strony. I dodatkowo herbatka. Ogólnie dla ludzi, którzy lubią opierdalać, bo ja wiem, że na pewno osoby, które lubią opierdalać, są tutaj na streamku. Ja wam pokażę coś. Bo ja ogólnie jestem inteligentem, bo mi pan zamontował światłowód i się nie dało tego światłowodu tutaj zamontować, bo bym się musiał przewiercać przez kurwa cztery ściany i stwierdziłem, w sumie fajnie by było podpiąć to w taki sposób, żeby się nie wiercić. No to zamówiłem sobie kabel do Ethernetu. 25-metrowy. Z czego tego kabla poszło 3 metry. W tym momencie przy moim tym, w tym momencie przy moim komputerze jest kurwa 25 metrów kabla do opierdolenia, więc jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam bardzo serdecznie, możesz przyjść opierdolić. Ogólnie takie coś mam za komputerem, to tego nie widać na tym zdjęciu, które przed chwilą pokazywałem. Więc jak jesteście zainteresowani, zapraszam <laughs> bardzo serdecznie, można opierdalać, nie ma problemu. Dla każdego znajdzie się centymetr, także wszystkie kobiety zapraszam, wszyscy mężczyźni, którzy też lubią jak Paramaxil sobie wsadzić, również zapraszam. Także tak jak mówię, wygląda to tak, kiedyś będę to upgrade'ował, na razie wydaje mi się, że jest w sumie git, jak na to, że ja nigdy nie przykładałem do to dużej, dzięki za suba, do czegoś takiego dużej, jak to się mówi, wiary czy czegoś takiego, to jest git i mi się podoba.